Hej wszystkim! Z tej strony Kate i wreszcie po naprawdę długim czasie przychodzę do Was z moim omówieniem filmu To nie wypanda! I w ogóle stwierdziłam, że jak już to jest po tak długim czasie, to zrobię to w ramach serii Moje Disney Plus. Zamierzałam tutaj dołączyć omówienie jeszcze innego filmu, w związku z tym, że zawsze w serii Moje Disney Plus robię omówienie dwóch produkcji. Jednak w momencie, kiedy obejrzałam To nie wypanda po raz drugi na Disney Plusie, to od razu obejrzałam też dokument o powstawaniu tej animacji. Stwierdziłam, że w sumie to będzie takie dobre uzupełnienie, że dzisiaj, no myślę, że w miarę pokrótce, nie chcę się tutaj rozgadywać na jakąś godzinę jak przy Encanto. <laughs> Chciałabym omówić To nie wypanda i to, co myślę na temat tej animacji i uzupełnić to omówieniem właśnie tego dokumentu, więc siemanko. Ja wiem, że ten film miał premierę w polskich kinach 2 miesiące temu, ale jeszcze leci! W ogóle to jest trochę dziwne. Ten film dalej leci w polskich kinach, tak samo jak Encanto. Ja tego w ogóle nie ogarniam, bo Encanto miało premierę pół roku temu <laughs> i dalej można to obejrzeć w kinach, więc nie wiem. <laughs> Po prostu nie mają czego puszczać dalej, puszczają filmy sprzed pół roku. No a postanowiłam zrobić omówienie To nie wypanda w ramach serii Moje Disney Plus, mimo to, że no, leci to w polskich kinach, dlatego że w zasadzie w krajach, gdzie Disney Plus jest dostępne, to Turning Red To nie wypanda było produkcją oryginalną na Disney Plusie i do kin nie trafiło wcale. Więc stwierdziłam, że po prostu powtórzę sobie ten seans i właśnie tutaj sobie to omówimy. I no, trwało to też tyle, dlatego że po pierwsze byłam chora, a po drugie mi się strasznie nie chciało siadać do ponownego seansu tego filmu. To nie jest tak, że ja tego filmu nie lubię, tylko no, nie jest to z pewnością mój ulubiony film Pixara i jest dla mnie po prostu okej. A przynajmniej tak sądziłam po pierwszym seansie, że ten film jest no spoko i nic poza tym. Ale jak już usiadłam do niego po raz drugi i obejrzałam go po raz drugi w ogóle w oryginale z angielskimi napisami, bo jeszcze nie ma polskich napisów na Disney Plusie, to stwierdziłam, że kurde, to jest naprawdę świetna animacja. I teraz ciężko mi powiedzieć, czy ta animacja zyskuje przy drugim seansie, czy po prostu lepiej mi się ją oglądało w domu, czy lepiej mi się oglądało w oryginalnej wersji językowej. Nie wiem, ale naprawdę po drugim seansie zrobiła na mnie dużo lepsze wrażenie, więc no cieszę się, że postanowiłam obejrzeć ją drugi raz, zanim zasiadłam do omawiania. <laughs> I oczywiście przydałoby się zacząć od tego, jak przepiękna jest ta animacja, ale to w zasadzie przy każdej animacji Disneya i Pixara można było się no bardzo długo wypowiadać na temat tego, jakie to jest w ogóle piękne, szczegółowe i w ogóle z roku na rok coraz lepsze.
Ale tak szczerze to nie przepadam do końca za stylistyką postaci. Ja w ogóle w ostatnich latach mam z tym no spory problem, że no najzwyczajniej w świecie to nie jest w moim guście. To jak wyglądają postacie, choćby tutaj w Turning Red albo w Luce jak wyglądały, no jakoś te ostatnie Pixary są dla mnie takie, no nie dla mnie, jeśli chodzi o to konkretnie jak wyglądają postacie. Ale poza tym to no jest to animacja przepiękna, to jak jest tutaj przedstawione oświetlenie, to jak w ogóle przedstawione są kadry w tej animacji. Ona jest tak kreatywna, za co ją mega, mega doceniam. Za kreatywność w ukazywaniu emocji postaci, jak w momencie jakaś postać się stresuje i jest takie bardzo, bardzo specyficzne zbliżenie na jej twarz, która jest no wykrzywiona w bardzo karykaturalny sposób, ale no to jest po prostu przewspaniałe i naprawdę mega mi się to podoba. I jak w też kreatywny sposób są pokazywane takie sceny, które w pierwszej chwili można było pomyśleć, że one w ogóle nie pasują do całokształtu, jak na przykład scena z gotowaniem jedzenia. Ta scena jest przepiękna, ale w zasadzie to taka troszeczkę odklejona od całości. Albo scena koszmaru. No dużo jest takich rzeczy, które są w zasadzie takie jakby tutaj nie pasowały, ale w zasadzie w ostatecznym rozrachunku w całokształcie ta animacja jest naprawdę no, genialna pod kątem tego, jak kreatywna jest. I w zasadzie to, jak próbowałam sobie tak przypomnieć jakąkolwiek inną animację Pixara z ostatnich lat, to raczej się coś takiego nie zdarzało, nie? Żeby tak wręcz w takim anime stylu ukazywać niektóre rzeczy. No ale to, że ta animacja bardzo czerpie ze stylistyki anime, to nawet już autorka, reżyserka się do tego przyznawała i no o tym też jest w dokumencie mowa, więc może do tego przejdę później. Ale no i jak też się pojawiają te mangowe oczy nieraz u różnych postaci, no wspaniałe, kocham, naprawdę. I postacie, ojej, uwielbiam to, jak wszystkie osoby są takie mega charakterne i po każdej widzimy, że to nie jest jakaś tam zwykła, typowa nastolatka ze szkoły, tylko każda ma jakieś tam swoje bardzo wyraźne cechy charakteru. I mimo to, że mamy grupkę przyjaciółek, to każda jest tak mega inna. To jest, no naprawdę niesamowite. Każdy tutaj pewnie znajdzie kogoś, z kim się może utożsamiać, co jest super. No ja osobiście się po prostu zakochałam w Pri. Priya jest wspaniała z tym swoim wiecznym, nawet nie wiem jak nazwać jej wyraz twarzy, ale ona totalnie ma wyraz twarzy, jakby absolutnie wszystko miała zupełnie gdzieś. <laughs> Kocham, serio. I w ogóle jak takie drobne jakieś sposoby jej zachowania gdzieś tam można wypatrzeć w tle, jak na przykład leży na mumie i tego typu. No, wspaniałe, naprawdę. I w ogóle to, że są pewne postacie, które w zasadzie przez cały film tak przemykają i są mało istotne i tak możemy nawet nie zwrócić na nie uwagi, po czym pod koniec mają no swoje 5 minut absolutnie wspaniałe, bo Jin, tata Mei, to jest postać, na którą ja zwróciłam uwagę już wcześniej, bo ma kilka takich scen, gdzie on w zasadzie nic nie mówi, bo jest cały czas przez wszystkich uciszany, w ogóle jest bardzo tak zdominowany przez wszystkie kobiety w tej rodzinie, a pod koniec, kiedy już daje się mu dojść do głosu, to wychodzi z niego tyle mądrości i tyle ciepła względem swojej rodziny, że uwielbiam naprawdę, jak wszystkie postacie tutaj zostały wykreowane, nawet te, które może nam się wydawać, że są niesympatyczne, złe i mogą się wydawać villainami tego filmu. Pod sam koniec ukazuje się ich perspektywę, to dlaczego robiły pewne rzeczy i no bardzo doceniam, że w zasadzie to wszystkie osoby są tutaj takie w różnych odcieniach szarości, a nie czarno-białe. Może tak. I nie ma tutaj czegoś takiego jak w Encanto. Ja za bardzo nie chciałam porównywać tych animacji, ale prawda jest taka, że w Encanto mieliśmy tą Abuelę, która no, jest bardzo znienawidzoną postacią przez wielu widzów, bo w zasadzie do samego końca była bardzo takim czarnym charakterem, można by powiedzieć, tej animacji i pod koniec to jej odkupienie jest takie, no, nie do wszystkich przemawia, a mam wrażenie, że tutaj nawet te postacie, które były przedstawione jako te złe, pod koniec są tak wyjaśnione, że naprawdę wszystkim można wszystko wybaczyć. I no naprawdę bardzo doceniam wykreowanie wszystkich postaci tutaj. No i w ogóle jest to film przewspaniale ukazujące czasy, w których się dzieje, nie? Bo mamy tutaj ten 2002 rok. Jak ktoś był młody i wychowywał się w tamtych czasach, to ojeju, <laughs> ile tutaj można znaleźć wspaniałych elementów. W ogóle, wiecie, te wszystkie boys bandy, Tamagotchi, to wszystko, to jest, no... Co prawda w Polsce w tamtych czasach mieliśmy troszeczkę inne realia niż w Kanadzie, ale no czuć bardzo osadzenie tego wszystkiego w tamtych czasach, co jest no wspaniałe. <laughs> Nostalgia, nie? I no to jest w ogóle film. Nie wiem, czy wiecie, reżyserii Domee Shi, która no w zasadzie ukazuje w tej animacji swoją po części prawdziwą historię, ponieważ ona też była z chińskiej rodziny, która się przeprowadziła do Kanady i tam dopiero po czasie zdobyli kanadyjskie obywatelstwo, kiedy ona dorastała. Więc bardzo dużo takich drobnych elementów tutaj jest przełożonych po prostu bezpośrednio z jej życia. I bardzo jej zależało podczas tworzenia tej animacji, żeby to po prostu była animacja o nastolatce, która jest imigrantką i wychowuje się w nowym kraju. Więc nie dość, że ma na sobie cały ten ciężar tego, że jest nastolatką i bycie nastolatkiem nie jest takie łatwe, jeszcze ma tą chińską rodzinę, która tak bardzo na nią napiera, bo jakby no, chińskie wychowanie jest bardzo charakterystyczne, to przy okazji jeszcze ma na sobie ciężar tego, że jest z innego kraju i musi się dopasować do nowej rzeczywistości takiej. Znaczy, co prawda animacja tego nie podejmuje, że ona się przeprowadza, ale jednak no czuć, że jest z innego środowiska, że jest z chińskiej rodziny i przy okazji musi się też dopasować do kanadyjskiej szkoły. Co jest no bardzo fajnie przedstawione i w ogóle doceniam te takie kulturowe elementy, które się tutaj pojawiają, bo to wszystko, co jest tutaj przedstawione, no bardzo twórcy przykładali wagę do tego, żeby to było takie realistyczne, jak no też tak powoli też będę przechodzić w stronę omawiania tego dokumentu, nie? Ale te chińskie świątynie, które są w Kanadzie, w ogóle to, jakie są rude pandy, jak się zachowują, to wszystko było bardzo mocno zresearchowane przed produkcją tej animacji, więc no bardzo doceniam za to, jak kreatywna jest ta animacja i jak bardzo jest realistyczna w kontekście ukazywania pewnych rzeczy. To jest no naprawdę super. I jeszcze jedna no mega ważna rzecz, o której trzeba wspomnieć, to jak łamie pewne tematy tabu, ponieważ co jak co, ale słowo podpaska, no to raczej jest rzadkość w animacjach dla dzieci, no dla całej rodziny. Raczej tego typu tematów, tego typu słów się unika, chociaż no słowo podpaska nie jest niczym strasznym, ale jednak no wiecie, o okresie się nie mówi, <laughs> gdzie w zasadzie no cała ta animacja jest o dojrzewaniu i no o różnych nastoletnich sprawach, o tematach dziewczynki, która wchodzi w dorosłość. Jest to absolutnie wspaniałe. No naprawdę bardzo doceniam, że jest tutaj cała scena poświęcona temu, że dziewczynka dostała okres i trzeba coś z tym zrobić. No tak naprawdę to nie, ale ja bardzo doceniam, naprawdę uwielbiam i w ogóle to, jak te wszystkie takie nastoletnie problemy są tutaj bardzo realistycznie pokazane. Chociaż no nie wszyscy widzowie są na to gotowi, bo w momencie, kiedy ja byłam w kinie na tej animacji, to chyba dwie rodziny z małymi chłopcami wychodziły w trakcie seansu, co jest dla mnie po prostu absolutnie straszne, że wiecie, mały chłopiec to przecież nie może wiedzieć o tym, że okres istnieje, bo po co jego to nie dotyczy, a poza tym jest na to za mały, nie? <laughs> Więc naprawdę bardzo się cieszę, że tego typu animacje powstają i że tego typu tematy się tam pojawiają, bo to jest widowni bardzo potrzebne, żeby oswajała się z tym, że to jest normalny temat, który naprawdę można poruszać również w animacjach dla dzieci, no bo dlaczego nie? <laughs> No, osoby nastoletnie, które wkraczają w dorosłość, to dotyczy i mimo to, że chłopcy nie mają okresu, no też powinni się mniej więcej orientować, że coś takiego istnieje, żeby po prostu być w stanie zrozumieć dziewczynki, rówieśniczki i no jakby je wspierać też w tym, no wiecie, no kurde, też nie po to tutaj teraz jestem, żeby omawiać takie tematy, ale jak najbardziej uważam, że młodzi chłopcy powinni być uświadamiani w takich tematach.
Bo to jest ważne i to, że pewni rodzice po prostu wychodzą ze swoimi synkami z takich filmów, bo się pojawiają takie tematy, to jest no wręcz mam wrażenie nieco patologiczna <laughs> sytuacja, ale bardzo, bardzo, bardzo doceniam ten film pod wieloma względami. To jak tutaj łamie się pewne tematy tabu, jak przedstawia się pewne elementy kulturowe i no, charakterystyczne elementy z tamtych czasów i to jak no mangowe to wszystko jest, nie? To zresztą nawet w samym dokumencie później jest wspomniane to, że ta animacja miała być wręcz hołdem dla anime i tego stylu, więc no jest to super. I zakończenie jest bardzo mądre, bo wiem, że no jest sporo przeciwników Encanto, chociaż ja tą animację bardzo lubię. A no tutaj w Turning Red zakończenie jest bardzo mądre. Serio, nie dość, że jest o dorastaniu, odkrywaniu samego siebie, to jeszcze o tym z jednej strony szacunku do rodziców i do osób starszych, a z drugiej strony o tym, że no nie zawsze jednak musimy słuchać starsze osoby i musimy być wierni sobie. I tutaj to jest super zrównoważone i super jest podkreślone to, że i jedna, i druga rzecz jest naprawdę bardzo ważna, po prostu. Więc no, nie spodziewałam się, że będę się tak zachwycać tą animacją, ale no naprawdę ją doceniam. I przy drugim kontakcie jest znacznie lepsza, więc jeśli już będziecie mieć dostęp do Disney Plusa, albo jeśli macie ochotę wybrać się do kina jeszcze raz, to polecam, bo drugi seans Turning Red jest tego wart. <laughs> Warto obejrzeć tą animację dwa razy. Czy Wam przypadło do gustu za pierwszym razem, czy Wam nie przypadło do gustu za pierwszym razem, to warto ją obejrzeć drugi raz. Chociaż, no bo ja przy pierwszym podejściu czułam się trochę niezręcznie w niektórych momentach tej animacji, ale to dlatego, że ja zdawałam sobie sprawę, że w momencie, kiedy byłam nastolatką, też robiłam pewne głupie rzeczy, które nastolatki robią w tym filmie. I to jest takie, że o Boże, <laughs> głupie nastolatki istnieją zawsze. Wszyscy jesteśmy dokładnie tacy sami w tym wieku. I to jest takie, byłam dokładnie taka. Ojej. <laughs> No, nie no, jest to urocze. Ale no, jeśli chodzi o film, to chyba tyle. No, i tak się już rozgadałam bardziej niż chciałam i chciałabym jeszcze przejść do omówienia tego dokumentu. To jest 40-minutowy film, to nie jest bardzo, bardzo długi serial, jak w przypadku making offu z powstawania Frozen 2, które mówiłam całe na kanale, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam serdecznie. Tylko jest to 40-minutowy film, więc to jest takie bardzo skompensowane w porównaniu do tego, co mieliśmy w tamtym serialu. I nie poruszają tutaj tak naprawdę zbyt wielu rzeczy i możemy to omówić całkiem szybko, więc no tak, teraz tylko to tak dodatkowo uzupełnię. A ja w ogóle jeszcze chciałam tak podkreślić, że mówiąc głupie nastolatki, ja nie mam nic złego na myśli, bo absolutnie wszystkie nastolatki są głupie i nie ma w tym nic złego. <laughs> Naprawdę jakby wszyscy przeszliśmy ten etap w życiu, albo będziemy przechodzić, jeśli jeszcze macie to przed sobą. I no, nastolatki robią pewne głupie rzeczy, zachowują się w pewien głupi sposób i to jest normalna kolej rzeczy, więc ja naprawdę nie mam nic złego na myśli, też byłam głupią nastolatką i no byłam. <laughs> W niektórych kwestiach jest mi niezręcznie, jak sobie to przypominam, ale no tak, no to jest normalne. <laughs> I w ogóle To nie wypanda, tak już przechodząc do tego dokumentu, powstawał w pandemii. <laughs> Tutaj nie wiem, czy reżyserka to mówiąc zaśmiała się dlatego, że dla niej to jest śmieszna gra słów, czy ja tylko to tak odebrałam, ale wiecie, Turning Red to nie wypanda, film o pandzie powstawał w pandemii. Haha, nie, nieważne. No, ale reżyserce bardzo zależało, żeby mimo to, że wszyscy zostali odesłani do domów, żeby no, jak najczęściej łączyć się na jakichś komunikatorach, żeby cały czas ze sobą rozmawiać. Kot używa drapaka. I żeby omawiać te wszystkie tematy wspólnie, tak samo jakby pracowali cały czas na miejscu. I w ogóle to jest ciekawa rzecz, mogliście to zauważyć oglądając napisy końcowe, chociaż wiem, że mało ludzi to robi, ale przy tym filmie na wszystkich najważniejszych stanowiskach pracowały praktycznie same kobiety. Oczywiście to nie jest tak, że przy całym filmie pracowały tylko kobiety, ale no te wszystkie najważniejsze stanowiska, jak reżyserka, scenarzystka i tego typu, to wszystko były kobiety, więc bardzo czuć tutaj kobiecą rękę i kobiece oko przy tej produkcji. Montażysta był mężczyzną, z tego co tam wyłapałam, ale no jest to bardzo osobisty film, tak jak już wspomniałam wcześniej, oparty na doświadczeniach reżyserki, no bo w zasadzie to jedyna różnica jest taka, że ona nie była pandą, <laughs> chociaż no zależy jak tutaj to interpretować, i nie zajmowała się chińską świątynią w rodzinie. Ale poza tym, no to w zasadzie te bardzo wiele doświadczeń Mei to są po prostu doświadczenia reżyserki. I <laughs> no tutaj właśnie jest mówione o tym, że w zasadzie to Tutaj oczywiście to jest przedstawione w formie pandy, ale no chodzi o to, że dziewczynki, gdy dojrzewają, zaczynają się zmieniać, zaczynają być owłosione, zaczynają pachnieć w jakiś nowy, nieprzyjemny dla nich sposób i tak dalej. I że no jest to takie bardzo wyolbrzymione przedstawienie dojrzewania, co jest no po prostu super. <laughs> Ale w zasadzie no ta scena, kiedy Mei pierwszy raz zamienia się w pandę, jest taka, że teoretycznie chodzi o to, że jest wielką pandą, ale tak naprawdę mama w momencie, kiedy Mei opisuje siebie, mama w ogóle nie rozumie, o co jej chodzi. Co jest w ogóle ciekawe, nie, że w momencie, kiedy Mei zmienia się w pandę i mówi o sobie, że jest wielkim, czerwonym, włochatym potworem, to jej mama w ogóle nie łapie, o co jej dokładnie chodzi, bo po prostu stwierdza, że no jest nastolatką, która dostała okres, <laughs> nie? I to jest no przepiękne, naprawdę, mega to doceniam. I bardzo dużo w tym dokumencie jest mowy o doświadczeniach. Karma, co ty? Strasznie mi się ten kot tutaj kręci coś. Karma, cio! Bo poszła. Rzuciłam jej chusteczkę, powinna mieć chwilę spokoju. No ale bardzo dużo kobiet, które pracowały przy tej produkcji, wypowiadają się na temat tego, że w związku z tym, że same są matkami, tworzą film o nastolatce i o jakichś takich relacjach rodzica z dzieckiem, a później wracają do domu i mają dokładnie to samo po raz kolejny. Więc no, poza tym, że reżyserka bardzo dała tutaj dużo od siebie, jeśli chodzi o jej doświadczenia, to także i ona tutaj mówi, że ona bardziej swoje doświadczenia pokazywała z perspektywy tej udręczonej nastolatki, która musi słuchać swoich rodziców, ale też w produkcji brało udział wiele kobiet, które pokazywały właśnie tą matczyną stronę i one właśnie bardziej utożsamiały się z mamą Mei i z tym, jak bardzo ciężkie życie jest matki, która musi się zajmować taką świrującą nastolatką. I no to jest naprawdę, no kurczę, wiem, że praktycznie we wszystkich produkcjach twórcy zawsze starają się tak realistycznie przedstawiać pewne rzeczy na bazie własnych doświadczeń, ale no mam wrażenie, że tutaj przy tej animacji to jest podkręcone do 200%, nie? I no to, co wspominałam wcześniej na temat tego hołdu do anime, bo reżyserka jest ogromną fanką właśnie anime i gier wideo. <laughs> I właśnie mówiła, że zaczynała tak naprawdę od takiego szkicowania różnych animu rzeczy w swoich szkicownikach, tak jak w pewnym momencie robi to Mei, i że miała różnego rodzaju blogi, w pewnym momencie nawet łączy się ze swoimi rodzicami, którzy, to jest niesamowite, że w ogóle jej rodzice mają jej pokój przerobiony na wręcz świątynię poświęconą tej kobiecie, jak bardzo wiecie. Cieszą się, że o, tu są twoje stare opowiadania, tu są twoje stare szkice, o popatrz, w ogóle tak bardzo doceniają wszystko, co ona robi. Ona w pewnym momencie zaczyna się wręcz śmiać, że zachowują się tak, jakby już nie żyła, tak ją wielbią.
Ale to jest wspaniałe, jak wyciągają dosłownie szkicowniki i jej jakieś dzienniki z opowiadaniami z lat 1998-2003, czyli dokładnie z tego okresu, w którym dzieje się film Turning Red. I mówią, że o, tutaj pisałaś coś takiego, popatrz, że tu jest taki rysunek i pokazują takie, no, animu rysunki nastolatki, to jest takie, o Boże, <laughs> i widać było po niej, że ona jest taka bardzo, czuje się niezręcznie z tym, że o, moje stare, brzydkie prace, nie róbcie mi tego, więc no, wspaniały jest ten dokument. Naprawdę. I dużo jest tutaj też mowy właśnie o tym rozdwojeniu kulturowym, kiedy ona łączy się z tymi rodzicami i rodzice to są po prostu Chińczycy. Jest właśnie mowa o tym, że oni uzyskali kanadyjskie obywatelstwo wtedy, kiedy ona miała 10 lat, jakoś tak. I że jej bardzo zależało, żeby nie przedstawiać animacji o chińskiej dziewczynie, nie przedstawiać animacji o nastolatkach w Kanadzie, tylko żeby właśnie to połączyć i pokazać to takie rozdwojenie kulturowe, że tutaj chodzę do kanadyjskiej szkoły i mam kanadyjskich znajomych, a z drugiej strony wracam do domu i mam tą całą chińską kulturę na głowie, żyję w tej chińskiej kulturze i to jest no naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. I no bardzo łatwo było to przedstawić tej reżyserce w związku z tym, że no dokładnie w taki sposób się wychowywała. I to, co troszkę można powiedzieć, że zaczęłam doceniać i wybaczać to, jak wyglądają postacie w tej animacji, ponieważ wcześniej powiedziałam, że nie za bardzo przepadam za tą stylistyką, w jakiej postacie są przedstawiane, ale tutaj właśnie była mowa o tym, że twórcom bardzo zależało, żeby przedstawić taką nieidealną urodę tych wszystkich postaci, które tutaj są, że bardzo się starały odzwierciedlać pewne elementy urody, pewne cechy wyglądu, po prostu kobiet z ekipy, pewne pieprzyki, to, że główna bohaterka ma grube kostki i że ma grubą tą górną wargę, że ona jest taka pełna i właśnie mówiły, że nigdy tego w sobie nie lubiłam, a w momencie, kiedy zaczęłam tworzyć postać, która wygląda w taki sposób, to zdałam sobie sprawę, że w zasadzie to jest piękne na swój sposób. I bardzo im zależało, żeby te wszystkie postacie tutaj nie były ideałami piękna, tylko były na swój sposób nieidealne i takie no, po prostu normalne w tym, jak wyglądają. Więc no, w dalszym ciągu nie do końca przekonuje mnie ogólnie to, w jakim stylu jest utrzymana ta animacja, jeśli chodzi o postacie. No ale jeśli chodzi o to, w jaki sposób nieidealna jest ta ich uroda, to jest naprawdę fajne i to doceniam, że wow, <laughs> nastolatki w tym filmie wyglądają normalnie jak nastolatki. Super. I no właśnie bardzo tutaj w ogóle jest dużo mowy o tym, że w momencie, kiedy ta główna, ta reżyserka <laughs> zaczęła dorastać i zaczęła mieć trądzik, to bardzo straciła pewność siebie, a po czasie zaczęła zdawać sobie sprawę, tworząc tą animację, że to jest normalne, każdy to przechodzi, więc no to ta nieidealna uroda jest... Każdy tak ma. Nikt nie jest idealny, prawda? I tutaj staram się opierać na notatkach, chociaż oglądałam ten dokument dosłownie wczoraj wieczorem, ale nie chcę o niczym zapomnieć. Chociaż w sumie już wszystko, tutaj jeszcze na koniec mam tylko zapisane to i nie zwróciłam w ogóle na to uwagi w trakcie oglądania tej animacji, że w związku z tym, że tutaj chcieli nadać taki bardzo charakterystyczny, delikatnie anime styl, to no poza tym, że oczywiście są te oczy, które są bardzo łatwe do zauważenia, to na przykład niektóre elementy były rysowane ręcznie tutaj, do tej animacji. I przypuszczam, że później to było jakoś dopasowywane do tej całej animacji komputerowej, więc się to jakoś bardzo nie wybija w trakcie oglądania filmu, ale karma! <laughs> Uspokój się. Ale tak, wiele elementów tutaj było rysowanych ręcznie, jak na przykład to, kiedy Mei zamienia się w pandę i są te takie kłęby dymu, to to było rysowane ręcznie, a później tylko delikatnie... Co tam się <laughs> dzieje, Boże? Tak podbijane komputerowo, żeby to po prostu pasowało do całej reszty. Więc no, ogólnie animacyjnie, karma! Ja nie wiem, co tam kotu się dzieje. Animacyjnie to jest po prostu wspaniałe. No jakby każdy Pixar jest dokładnie taki sam. Tylko co najwyżej mogę nie lubić to, w jaki sposób wyglądają postacie, ale to nie jest tak, że one są brzydkie, że to jest zła animacja, tylko nie w moim stylu. Ale no w zasadzie to wszystko. Bardzo polecam, To nie wypanda. Starałam się tak dość bezspoilerowo to omówić, więc jak ktoś jeszcze nie widział, to polecam serdecznie. Też zalecam sięgnąć po ten dokument, bo to 40 minut, więc też nie o wszystkim powiedziałam. Myślę, że warto zobaczyć to samemu. Jest na Disney Plusie, już w tym momencie ma polskie napisy i polskiego lektora, więc no wiecie, Disney Plus w Polsce już za w zasadzie miesiąc. To jest niesamowite, Boże, ale się jaram. Mam nadzieję, że za bardzo te chaosy wam nie przeszkadzają, ale kot się bawi po prostu pudełkiem. No, więc to tyle. Bardzo Was przepraszam, że musieliście tak strasznie długo czekać na to moje omówienie tej animacji, ale jakoś no strasznie nie byłam w stanie się do tego zabrać. Ale przynajmniej przy okazji mogłam też omówić ten dokument i bardzo mnie to cieszy. Ale myślę, że teraz już też troszkę te produkcje, to znaczy to moje filmy <laughs> i to moje skupienie na kanale DisneyLady było wstrzymane przez to, że ogrywałam Syberię, którą starałam się wrzucać praktycznie codziennie, więc no trochę bardziej przez pewien czas byłam skupiona na drugim kanale. Ale teraz już tutaj wracam, postaram się, żeby te filmy faktycznie były często, albo nawet częściej niż wcześniej. I no, niebawem Disney Plus w Polsce, więc będzie o czym mówić. Zbliża się też Pyrkon, więc no mam nadzieję, że będę miała dla Was vlog z Pyrkonu. Wreszcie wrócimy do vlogów. Boże, ja tak strasznie tęsknię za vlogami, że no czerwiec to już naprawdę myślę, że będzie dobry czas na tym kanale. Będziecie mieli co oglądać, więc przepraszam, że ostatnio były takie trochę zastoje, Ale teraz będzie już tylko lepiej, tak myślę, więc no. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, dziękuję oczywiście moim patronom. W opisie znajdziecie linki do innych moich social mediów, zapraszam serdecznie, zapraszam na naszego Discorda dzwoneczkowego, gdzie możecie mieć lepszy kontakt z naszą społecznością i ze mną. Więc no, zapraszam, dziękuję i do następnego. Pa, pa!